W szkole Antek Franckowi godo: „Wiysz co, a jo znōm sposōb, jak zarobić piniōndze, ino trzeba dorosłymu pedzieć, że a jo znōm cało prowda i zaroz ci dajōm piniōndze”. Tyn wziōn, polecioł do dōm, zaroz polecioł do mamy, godo: „Mama, a jo znōm cało prowda”. Mama sie aż zmiyszała. Godo: „Wiysz co, nikomu nic niy godej, tu mosz pięćdziesiąt złotych”. Za chwila poszoł do taty. „Tata, wiysz, a jo znōm cało prowda”. „Tu mosz sto złotych, ino być cicho, nikomu nic niy godej”. Tyn se pomyśloł: „O kurcze, to normalnie działo. Ale to na swoich, a teroz na cudzym sprōbuja”. I genau właśnie zaklupoł do drzwi listonosz. Tyn mu poszoł ôtworzyć. „Dziyń dobry, panie listonoszu. Wiy pan, a jo znōm cało prowda”. Tyn wziōn, ściepoł ta swoja tasza, prziklynknōł, tak sie wzruszył i godo: „Pōdź tu do mie sie przitulić, syneczku”.